Witajcie, z tej strony Mizogin oraz Paweł. Zobaczycie za chwilę urywek materiału, w którym dwie panie tłumaczą się ze swojego udziału w programie Goats, gdzie przez różne ekspozycje swoich zachowań seksualnych próbowały zaskarbić sobie uwagę osoby, która reprezentowała jak gdyby jury, czy decydowała o tym, czy przechodzą dalej lub nie.
Założył worek na głowę, coś tam, coś tam.
Tak, on tam no, mocno leciał.
A ja mówię, a to tylko pieska musiała.
Że teraz tak jak mówiłaś, to się tak właśnie fajnie wytłumaczyłaś z tego, że jakby to dla ciebie było takie dziecięce, jak właśnie dzieci nie wiem, się bawią, nie?
No.
Ja w ogóle też jak byłam w...
No bo ja jestem dzieckiem.
No tak.
Ja jestem bardzo dzieckiem i ja nie myślę na, na razie jak dorosły.
Tutaj trafiamy na pierwszą zależność. Tą zależnością jest określenie swojego wieku. Jakoby po przekroczeniu pewnego wieku nadal panie mogą się identyfikować jako dzieci i nie podlegać krytyce lub kryterium oceniania lub w ogóle jakimkolwiek konsekwencjom wynikającym z ich zachowania ze względu na to, że dalej czują się dziećmi. Mam w takim razie propozycję. Skoro kobiety, powiedzmy na przykład do dwudziestego piątego roku życia, nadal mogą czuć się dziećmi, myślę, że powinny nie posiadać prawa prowadzenia samochodu, no dzieci nie mogą prowadzić. Nie powinny też posiadać prawa głosu, no bo dzieci też nie mogą głosować. Traktujmy je w takim razie jak dzieci. To jest tak, jak panie sugerują, że mężczyzna umawiający się z młodszą kobietą to jest coś niewybaczalnego, ponieważ ta pani jest jeszcze dzieckiem, więc myślę, że do dwudziestego piątego roku życia kobiety należy traktować jak dzieci, jeżeli sobie tego życzą, właśnie w ten sposób. No, zero alkoholu, zero, zero papierosów, zero możliwości decyzyjnych, określania tego, w jakim kierunku idzie państwo, ale idźmy dalej.
To świadczy o mocnej psychice tak naprawdę. Dużo osób właśnie nie zdaje sobie sprawy, jak ty jesteś inteligentna, tylko patrzą na ciebie przez pryzmat tego jednego występu.
Oczywiście, to wynika z pewnej zależności. Czysto hipotetycznie załóżmy, że jesteś panią budowniczą mostów, architektem. Wybudowałaś sto mostów i jesteś z tego znana. Ale w międzyczasie do internetu wyciekł filmik, gdzie obciągasz jakiemuś randomowemu kolesiowi kutasa. Już nie jesteś budowniczą mostów, jesteś po prostu lachociągiem.